Siemano, z tej strony Master Szymonek, a dzisiaj ze mną jest?
Um, bojowik.
A tak. I jedziemy bitwę na World of Tanks. No tak. Dobra. Mam strasznie tragiczny <laughs> Hetzer. Od ostatniego czasu nabiłem bardzo dużo czołgów.
Mm.
Chociaż nawet nie pamiętam, jak ostatni raz nagrywałem World of Tanks, jakie miałem. Ale na pewno nie miałem K V jeden. Albo? Nie, ja wtedy Hetzerem jechałem. Tak, to było Hetzerem. To może w końcu będzie udana bitwa, bo każdą bitwę, którą nagrywałem, chyba przegraliśmy. Mhm, chyba tak. Zaraz sobie sprawdzimy. Fajne czołgi, nie mogę powiedzieć, że są fajne, ale... Jak na stugi to mi pasują czołgi.
Mm.
Tobie na Hetzera też powinny pasować to cichutko. <laughs> Cichutko.
Mm.
O, jest szturm. Od ostatniego właśnie czasu strasznie, znaczy często o, mamy szturm yy, oraz od, jak jeżdżę zawsze moim czołgiem Leopard, yy, to mam dziewiąty tier w bitwie.
Ale...
Nie znam typu. <laughs> Dobra, nieważne. Pluton, fajnie. Co doszło w nowej aktualizacji? Wiem, że doszło bardzo, znaczy nie, że bardzo, ale doszło dość dużo czołgów. Doszło dużo czołgów.
No.
Mm.
Można jeździć trzy osoby.
No właśnie, Pluton trzyosobowy.
Znaczy...
To jest czad. I zachęcam do akcji, w której nie wiem, czy ona jeszcze jest, ale była akcja, że się zmieniało hasło i się dostawało trzysta złota. Jest jeszcze jedna rzecz, jest też taka akcja, lecz... Mm, nie, nie powiem o niej, nie powiem.
Nie.
Nie. A znalazł i ta, ta osoba, która ją znalazła, właśnie z nami rozmawia. No. Tak. Bo tylko ona sprawdzała... O, tylko ona sprawdza stronę główną. Mnie to nie interesuje. To jeden Heavy. Dzisiaj go zabiłem tym. Jebło. Fuck, jeszcze się minąłem. No nie! Ale ze mnie lamus.
Nie, będę ciebie. Ciebie O, dostał.
No, już lepiej. Teraz... Teraz lepiej.
K V jeden S.
Gdzie uciekasz?
No, to jest...
No i zwiał. Uuu, K V jeden S z boku jest.
Aha, ha, halo.
Michał, przywitaj się z nagraniem, chłopcze.
To ja.
Fuck!
Siema.
No. Za niedługo będzie nas trzech w Plutonie.
No.
Paulina, przypomnij może, co jeszcze doszło w nowej wersji.
Ehm, um, co to doszło?
Co jeszcze doszło w nowej wersji?
Czego?
No, z tej wersji, no. Wiesz czego. World of Tanks, nie?
World of Tanks?
No.
Mm.
W tej ostatniej nowej... Kurde, zginąłem.
Mapa Perłowa Rzeka, kilka czołgów.
A, mapa właśnie. Jeszcze mapa doszła.
No.
Mapa jest bardzo fajna. Bardzo dobrze zrobiona. Fajne miejsce, jest tam bardzo dużo miejsc na kampienie.
No.
Działa samobieżne nie mogą się tam czuć bezpiecznie.
Dobrze.
Zapro- Michał, zaprosi cię do Plutonu?
Em, ja teraz raczej nie gram.
A.
Jutro możemy coś nagrać.
Dobra, to ja gotowy. Paulina?
E, to sześć.
Cześć. Cześć, cześć.
Cześć, cześć.
Czekaj, muszę zrobić. Okej, gotowo.
No to okej, to ja biorę teraz Leoparda. O, od ostatniego czasu go mam. Chyba pięćdziesiąt bitew nim przejechane mam.
Mm.
I właśnie z chętnych do grania w World of Tanks zapraszam do Plutonu. Tylko wystarczy mi napisać. Trochę tam ten poprosić, to ja dodam do Plutonu. Nie, to dla mnie nie jest wysiłek, żeby kliknąć w Plutonie punkt, znaczy w klanie na stronie kliknąć punkt werbunkowy i dodać imię gracza.
No.
Naprawdę. Naprawdę, to nie jest wysiłek. To jest bardzo łatwe.
Mm.
<laughs> Dlatego... <laughs>
Mm.
Take a hill. Wow, ale ma nazwę Crusader. Mm.
Co? Okej.
No, u nas w ekipie T jeden Heavy nazywa się Crusader. Tak.
Aha.
Jedyny minus te, tego Leoparda. Mm. Prędkość nie rozwija się szybko. Trzeba przejechać jakieś... Znaczy sporą drogę trzeba przejechać, żeby prędkość Leoparda się rozwinęła. Po drugie. Mm, dość dużo zabierające, ale powoli ładujące się cztery naboje Leoparda. To one się tak długo ładują, one się ładują dłużej niż w czołgu K V jeden S.
Mm.
Dlatego mnie to wkurza, że tak powoli naboje ładują się w tym czołgu. Aha, i jak się rozwinie prędkość już w tym czołgu, to się dość szybko jedzie. Teraz to sześćdziesiąt. Ile masz F P S-ów, Paulina?
czterdzieści dwa.
O chuj.
Jeden.
<laughs> Ja teraz mam dwadzieścia. <laughs> Zawsze kiedy nagrywam, mam mało F P S. Mam mało F P S-ów.
Żyła na ciebie zasięgu.
Ale i tak mi to pasuje. Bo i tak umiem dużo osób zabić. Nawet... Ku... Jo!
O, nie.
Ale się wróg trafił nam na drodze. Poszło do niego strzały nie warto chyba. A jednak.
Jo.
Jednak się udało. Nie wierzyłem, że do niego...
Nie, to myszką kurde.
Że nie, nie wierzyłem, że go zabiję.
A ja oczywiście nie mam zasięgu.
Myślałem, że nie uda mi się, ale udało się, no.
Yy, chwila.
Michał coś napisał, nie?
To do jutra, no.
Hmm.
Trzy.
To...
Ej, co klikłam? Matko święta.
O, ale wróg przed nami jest. Cromwell. I tamto jedyny Heavy. Houston, czy wy macie jakiś problem?
Nie.
Tak, coś tam od Atlasa, nie?
O fuck, nie, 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 nie.
Poszło do niego parę strzałów. Pięknie! dwieście dziewięćdziesiąt jeden H P.
No, ja zginę.
O, działo samobieżne, proszę, proszę.
Ja... No nie, zero. Mm. Boże. No boję, go, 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 go. No nie, już mam zasięgu. No i jeszcze go niszczył. Co? Jak? Tam stoi. Wow!
Ta, teraz M siedem pies. Dawajcie, przez przypadek, zabijcie go, proszę. Uuu, celnął mi w gąsienicę.
K V jeden, o ja.
Ach, no cóż, dwie osoby to i tak bardzo dobrze.
Pooglądajcie sobie. <laughs> Tak mówię.
Dobra, to widzimy się... O, czekajcie chwilę.
Za ileś tam. No, tak.
To widzimy się za parę minut w kolejnych dwóch, trzech bitwach.